Konkurs Biznes w Niemczech jest adresowany do wszystkich polskich młodych, innowacyjnych firm, startupów, firm, które chciałyby swój produkt lub usługę wprowadzić na rynek niemiecki.
Do Niemiec przyjechałem razem z konkursem, żeby tutaj przygotować wejście naszej aplikacji autoplug.in na rynek niemiecki.
Podczas tej wizyty będziemy starali się jak najlepiej zoptymalizować pozyskiwanie informacji na temat tego rynku, przerobić to i przygotować jak najlepszą ofertę.
Hashi-tashi to globalna internetowa galeria sztuki współczesnej. Naszą misją jest komercjalizacja sztuki i uczynienie jej łatwo dostępną, przystępną cenowo i użyteczną dla masowego odbiorcy.
SiDLY, nasza firma, działa w obszarze telemedycyny, to znaczy konstruujemy innowacyjne urządzenia do zdalnej diagnostyki medycznej. Obecnie opracowujemy urządzenie, które ma zapewnić zdalną kontrolę parametrów życiowych osób starszych.
My Green Space jest pierwszą platformą na świecie, która przenosi cały rynek architektury krajobrazu i ogrodnictwa do internetu. Począwszy od klienta indywidualnego, który pragnie mieć swój wymarzony ogród, poprzez dobranie mu partnera biznesowego.
Im bardziej motocyklista pochyli się na motocyklu, tym mniej widzi w lusterkach. W końcu wyregulowane one są do standardowej, wyprostowanej pozycji. Także gdy się pochyli, oczywiście nic nie widzi, właściwie widzi niebo. I w przypadku moich lusterek one dopasowują swoje pochylenie do pozycji kierowcy, także posiada idealną widoczność w każdej pozycji swojego ciała.
Chcemy tutaj otworzyć firmę w Niemczech z tego względu, że rynek niemiecki pod kątem motoryzacyjnym jest najbardziej rozwiniętym rynkiem w Europie.
Which branches is Bavaria interested in by cooperating with Polish companies? It's definitely IT, because Poland has good IT engineering companies and it's a lack in Bavaria.
Gdybym miała doradzić młodym przedsiębiorcom, jak mieliby się zapromować na ziemi bawarskiej, to przede wszystkim chciałabym, żeby zwrócili uwagę na to, czy ich produkt jest produktem niszowym, jest produktem masowym, czy jest produktem, który jest już na rynku niemieckim, czy jest to produkt nowy. Jeżeli jest to produkt nowy, to powinni przede wszystkim dobrze się przygotować do tego, aby zaczarować bawarskiego przedsiębiorcę, który chciałby ten produkt albo kupić, albo wejść z nim w kooperację.
I'm a friend of Lean Startup. So you go out and develop very quick your product, the first product and a prototype, and get a feedback from the customer and then develop it further. It's not the best way to stay in the garage, develop your product, and then you go out and show it to your customer, and your customer say, it's a good idea, but I want this and this and this point in a different way. And so it's the best way to go upfront, go very early to the customer and get the feedback.